No tu po lewej. Franc. Dobra, muszę tak stanąć, tylko nie na chodnik. O Jezu, to jest ogromne tam. Super. Dobra, idziemy zrzucę, tam nikogo nie ma. A ja nie wiem, czy ja tam kiedyś nie wjeżdżałem. Tak mi się coś wydaje. Nie wiem, tam jakaś poczta przyjechała, tak sobie stoję. Tu to chyba jest. No, nie wiem, gdzie to z tyłu układać, czy gdzie. Achtung. No tam z tyłu to poukładamy. Dobra. Wjeżdżamy. Zrzucamy.
To co wam powiem? Statyw się rozleciał. Niestety. Dobra, wrzucamy tam papiery. Ale najgorsze jest to, że no, statyw się zepsuł, no i nie dam rady robić tych ujęć z wózka. Póki co muszę dzisiaj może zerknąć, zamówić. Może do końca tygodnia przyjdzie, żeby na przyszłą trasę już znowu można było montować e, kamerkę na wózek. No widzicie, tak się zużywa. Później ktoś postawi kawkę i drugi marudzi. A to są rzeczy, które kurde trzeba kupić. I one się zużywają niestety. Dobra, dajmy tutaj. No, te papiery są. Wózek jest. Spadamy. Fajnie to tu poszło. Parę aut tylko na tej drodze. Święty spokój. To mi się podoba. Jedziemy następny trzydzieści coś kilometrów chyba, z tego co się nie mylę. Tam będziemy widzieć co, jak, ile. Są tu stojaki, no ale nie ma miejsca na razie. Nic nie zbieram. O, tu zawalone się zawalę tym, a tam mi się szykuje znowu z tamtej strony otwieranie stoi tego auta, bo tamten stojak nie wyciągnę go. No nic. Lecimy. O, całkiem, całkiem spoko to tu było. Teraz też jakiś domek prywatny. Gdzie ja to mam? Jakaś polska, yy, polskie nazwisko. Będę tam za jakieś pół godziny, dzwonię tam zaraz. Następny gdzieś za godzinę. jedenasta piętnaście, no gdzieś do dwunastej. Więc lecimy dalej z tą nierówną grą. Tam jadą daleko. Poczekają. My nie mamy czasu. My musimy pędzić. Brudne te ręce, bo te rękawice całe mokre. Wszystko takie upierdzielone. No tu, a później, o patrzcie, jakie zakręty nas czekają. Też gdzieś to w górach wygląda, że będzie. Kurde, z tej strony, mam nadzieję, że się tam obrócimy. O, tu ten domek. Jakoś mi to inaczej pokazywały Google. Dobra, mniejsza z tym. Ale to zobaczymy.
No nic, lecimy. Kurde, patrzcie, jak zarąbiście to wygląda. I cały dzień tak, cały <laughs> dzień jest jedenasta dochodzi, a cały dzień trzyma ten mróz i ta wilgoć w tym powietrzu. No tu czasem słoneczko, czasem mgła. Wygląda to fantastycznie, trzeba przyznać. Więc wjeżdżamy na jakąś główniejszą drogę. Trochę szybciej, no i tam znowu wjedziemy w takie górki, pagórki, zobaczymy, jak to wygląda. Wycieczka z ogromnym po, po tych rejonach. To tak jak mówiłem, tutaj będzie teraz górzyście, więc może trochę widoczków wam tu ponagrywam. Kurde, tu zaś jakieś roboty drogowe, żeby się nie okazało za chwilę, że ja znowu tutaj nie wjadę. Och, mana, mana, jak ja uwielbiam te roboty drogowe. Wiecie, jestem na tej drodze, no to może bym tu skręcił, bo ja tu mam... Tam muszę jechać, gdzie te samochody widzę. <clears throat> W lewo. Mam nadzieję, że mi się uda tam przejechać. Kurde. Muszę sobie tą nawigację cały czas gadam kupić, bo cały czas problemy. No nie, ja tu skręcę na szczęście. Tam jest cała droga pozamykana. Dobra, jest. A tam jest ślepa. No, ja bym tam chciał jechać czterysta czternaście, to nie dojedziesz. No my na szczęście jedziemy tu. O dziwo się fuksło. O, ten chyba chce tam jechać. No, tu jest droga zamknięta. No ja akurat jadę tu w prawo, no mi się udało. Ale kolega jest w dy, bo widać, że on potrzebował jechać gdzieś indziej. O, bo ja potrzebowałem tą czterysta czternaście.
<laughs> Wiecie, co jest najlepsze? Że tu też jest ta droga zamknięta za chwilę. Ja nie mogę. Nie wiem, jak będę jechał tam dalej do następnego, ale po prostu rozwala mnie to. Nie ma tu jak przejechać. <clears throat> Bo ta, ta droga też tu jest zaraz. Ja tu kilometr znowu skręcam. Żeby nie było tak, że się okazuje, że on też będzie musiał tu skręcić. Ale do następnego mi się wydaje, żebym musiał tu tędy pojechać, a chyba nie dam rady. No więc e, zarąbiście po prostu, zarąbiście. Zaraz zobaczymy. No, ja tam w prawo. Ale dokąd ta droga jest otwarta, zamknięta, nie wiem, bo też tu jest jakiś objazd. Byle nie, nie okazało się, że wszyscy jadą tutaj koło tego domku, gdzie ja będę rozładowywał. Bo mi będą przeszkadzać. A ja tu muszę... Nawigacja pokazuje w lewo, na ten mostek, na górę, co jest. Muszę się wydostać. A tu widzicie, że jest zakaz. O, prosto, chociaż tam jest jakiś Elkenroch, coś tam jest, że ciężarówki tam mogą jechać. Będziemy widzieć. Tam zerknę zaraz na mapki. No kurde, tu jest jakaś duża firma. A ja tu gdzieś zaraz staję po lewej stronie ten domek. Jaki tam jest adres, numer? sześć. A któryś tu z tych domków po lewej pewnie. Gdzie ja się tu później nawrócę, to jest pytanie. Czekajcie, czternaście, dwanaście, sześć. Tu jest sześć. Jak ja tu mam stanąć teraz? Fenster, Turen, Roladen. Nie wiem, czy to teraz tam w dół, czy tu. Wyprzedzajcie, wyprzedzajcie, bo się zastanawiacie, a się nie ma co zastanawiać. Dobra, ja to tu zrzucam. Rozładowane. Nic, jedziemy tędy, bo tam jest ta droga zamknięta. Muszę do, dołożyć kilometrów, zamiast trzydzieści robi się sześćdziesiąt sześć. Zamiast pół godziny mam godzinę, no. Tak to właśnie wygląda. Nie wiem, czy tu jakoś objadę. Myślę, że prosto do... Mam nadzieję, że do tej trzysta, czterysta tej dojadę. To jest wszystko zamknięte. Ta pani mówi, że ta droga tam, co do góry bym miał jechać, co ten Polak tam pojechał, to ona już jest dwa lata zamknięta, nie? Mówi, wszystko tu jest rozkopane. No i nie da się naprawdę nigdzie jechać porządnie. No co by mi to dało tu w lewo? Nic by mi to nie dało. Nie wiem. Nawigacja pokazuje, żeby pojechać Czekajcie, ta droga? Nie. I o to chodziło? Hmm. Nie wiem. Kurde, powiem wam, no nie mam pojęcia, jak tu jechać. Mam nadzieję, że tam jak wyjadę na tą żółtą, to ona już będzie ok, tam autostradami. Eee, dolecimy do klienta. A niestety, niestety się to opóźnia. Więc muszę tam zadzwonić, że się spóźnię, żeby ten klient się nie wkurzał. Bo to nie moja wina. A co to, wieża widokowa jakaś? Co to tam jest? Kurde, brudna ta szyba, że jasny gwint. No to wygląda. Są jakieś tam same nadajniki. No nie wiem, czy to jest wieża, czy nie. O, patrz jak wyjedzie, patrz. Coś tyle, że ma. Ma czym przyspieszyć. Kto wie, czy to jakieś tajniaki nie są. Wyjechała też ta laweta z parkingu. Się nie zdziwię. Jakby to jakieś tajniaczki były. O kurde, masakra ta droga. O Jezu, teraz tam pojadę bardzo długo. I później autostradą. Za Siegen. No nieciekawie. No dobra, nic, jedziemy. Patrz, jak samolot śmiga. Jakiś taki mały, fajny. Czerwony. A, i on tu skręca. Ale tu jedziemy na rondo. Nie wiem, czy go będziecie widzieć, bo to tam, wiem, ta kamera oddala. Kolega tu pisze akurat właśnie komentarz, że z tym zegarkiem moim. No ja go w dzień załadowałem na, na okno też, bo u nas było słońce, trochę go podładowałem, na razie działa. Ale też jest dobry pomysł, że on go daje z przodu, jak jedzie na deskę rozdzielczą i też się ładuje od słońca i też go będę musiał spróbować. Albo pomyśleć o wymianie tego akumulatorka, widzisz, też tam napisał. Musiałem pójść do jakiegoś yy, zegarmistrza, ma, mistrza, który się takimi rzeczami zajmuje. Zapytać, jaki jest koszt wymiany. Chociaż go podładuję, zobaczymy. No na razie działa dobrze, no. Poładowałem go, więc tam trzyma te parę dni. No ale kiedyś to trzymał z dwadzieścia parę dni, nie? Zobaczymy, zresztą teraz było też cienko z tym słońcem. I to też robi swoje, jak jest zimowy okres i tego słońca jest mniej, no i nosi się kurtki, bluzy i się ten zegarek zasłania, no to wiadomo, jak to działa, nie? Ale jak już później krótki rękawek wchodzi, czy tam te Bluzy się rękawy podciąga, to to nie ma dramatu, to, to on się jeszcze ładuje, więc myślę, że jeszcze nie trzeba tego akumulatorka wymieniać. Jest lotnisko. Tam widać pas. On tutaj musiał wystartować. Jedziemy do tej czterdziestki piątki. Niestety, nie lubię tej autostrady. Ona też jest wiecznie w remoncie. O kurde, patrzę wózek widłowy, myślałem, że eko. A nie wiem, czy tu nie ma jakichś okien. Patrzcie na te lusterka, no to dopiero co to wszystko czyściłem, nie? No, no nie opłaca się. Jest tyle soli. A co to znowu jest za znak? No chyba mnie potargo, znowu jakaś droga zamknięta. L pięć trzy jeden. Ale my nie, my chyba już tą pięć cztery dojedziemy do autostrady. Ach, patrzcie, no to zamykane, tym drugie jest obłędne. No i co? Koniec autostrady. dziesięć kilometrów lądową. Mam nadzieję, że nie będzie zamknięta, bo my chyba po targo. Na razie tą drogą widzę. No, tu już jest na plusie temperatura. Jest trochę lepiej. Ale też więcej śniegu tu widać. Więc tu musiało sypnąć. Bo tam, tam gdzie te mrozy, to tam śniega tak nie widać. Kurde. A w tym słońcu nawracanie w tych lusterkach z solą to jest dramat. Nie jedzie coś, nie jedzie nic. No a dalej ślisko jak w psiarni. A, tu mamy teraz ten głupi stojak z prawej strony znowu. Ja muszę tą prawą stronę jeszcze rozebrać, nie? Bo tu po lewej mi to zasłania takie wielkie, gigantyczne okno, które będzie rozładowane na sam koniec. Do ostatniego klienta. Czujecie to? Fajnie to tak poukładane, nie? Znaczy nie, bo to by było dobrze, jak ja bym nie pozmieniał tej trasy. No, to by było w miarę, bo, bo byśmy po tym kliencie jechali tam na Dortmund. Ale to nie ma najmniejszego sensu. Patrz, jak jedzie kamperek. Z cztery na cztery chyba. Taki, taki jakby mi się marzył. O, on tam jedzie. Mercedes, no, bardzo fajny. Amazony.
Elegancki. Ale oni tutaj soli dają na tej drodze. To, to są jakieś niemożliwe ilości. Później auta gniją. Nie ma się co dziwić. Przez sól oni tu jakąś chemię dają, nie wiem co to za chemia, ale na pewno nie jest dobra dla samochodów. Dobra, siedem kilometrów. Aha, jest, będziemy na miejscu, to ta droga wychodzi. O kurde, jak to wyciągnąć? Tak myślę cały czas. A tu taka uliczka, patrzcie. Ale tu będzie szło wyjechać z powrotem. No. No i zobaczymy. No ale wydaje mi się, że tam jest ciasno. Że to może nie być tak, jak tutaj pokazują. Uuu, jakie serpentyny. O Jezu. Znaczy mi tych spryskiwaczy wystarczy na tą trasę. No do, dobrze, że sobie uzupełniłem, ale schodzi tego niemożliwej ilości. Tam była droga w dół, widzieliście to? Bo tam chyba w życiu nie zjechał. Kurde, to same takie zakręty, bo cały czas się będziemy tu wspinać. A tu od biedy wyszło. To jest ta droga tu w lewo i w prawo. No nie wiem, czy ja tam przejadę. Tu jest któryś z tych domków. Ale ja to bym se, kurde. Nie wiem, czy ja tu se mam stanąć. Ja tam nie wjeżdżam nawet, tam jest za wąsko. Tu wjadę z prawej strony, to muszę jakoś wydostać. Chociaż wolałbym to z lewej tutaj, z tego chodnika. No niestety tak muszę stanąć. Dobra, stoimy na drodze i tyle. Kurde, głupie to miejsce. Jeszcze z tej prawej strony to muszę tak wygrzebać, to jest bokiem. Najlepiej bym się obrócił, tam jest rondo. Ale ja tam nie pamiętam, czy tam było rondo, żeby... No ja tam bym musiał na dół zjechać. Idę zerknąć. No tu ciężarówką nie wjadę, gdzie ja bym się tu wrył. Mógłbym się tu... Czekajcie. Ambalde pięć. A tu jest Ambalde ulica. Myślałem, że tu. Halo? Ambalde pięć.
E, numer fünf. Fünf, ja. Tam będzie chyba. A tu? Dobry, on mi tam macha, żebym tam wjechał. Kurde, ludzie mają pojęcie, ja pierdzielę. Dobra, teraz to muszę jakoś rozpakować. Ja nie mogę. Przerąbane miejsce i przerąbane wyciągnięcie będzie tego stojaka. No nawet go nie wam nie pokażę, bo nie mam tego statywu. Więc nie będę tutaj kombinował jakoś alpejsko. Muszę to jakoś bokiem dorwać. Dobra, biorę się do roboty.